Witam wszystkich kibiców mojego kanału. No i tradycyjnie po przerwie spowodowanej lotami <laughs> gołębi dorosłych zaczynamy loty gołębi młodych. Pierwszy lot dzisiaj konkursowy. Z lotów próbnych nic nie nagrywałem z tego powodu, że po prostu nie było co nagrywać, bo gołąbków nie koszowałem ani raz do kabiny. Było 3 loty próbne z kabiny, ale ja nie brałem z nich udziału z tego powodu, że po prostu mi gołąbki zachorowały. No niestety dopadło to i mnie. Dawniej się jakoś to się udawało cały czas, że mi po prostu nie chorowały te gołębie, a w tym roku jednak nie dało się tego uniknąć. Zachorowały mi to dość konkretnie. Były leczone parę dni. Przeszło im w sumie bardzo, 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 myślę, wydaje dobrze w sumie, no bo łanie koło domu latają, łanie z wywózek wracają w miarę. Także są ok, tak mi się wydaje, ale czy to tak do końca jest, co tam pozostało w nich po tej chorobie, to ciężko na tę chwilę powiedzieć. To dopiero sezon pokaże młodych i pewnie starych. No niestety, no ja bym wolał, żeby nie chorowały młode w ogóle, no ale no nie dało się. Jakieś mutacje, <laughs> nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, dzwoniłem po kilku fachowcach, gąbki badane były, objawy były różne, przypominające mykoplazmozę, ornitozę nawet u niektórych gołębi, niby to adeno nasze, tak jak zwane, napompowane były tą wodą, mało jedzone, chudły, także były problemy zdrowotne dość konkretne. No nic, zobaczymy. No. Ja jestem dobrej myśli, myślę, że może jednak tak się bardzo to na nich nie odbije i na tych lotach w miarę będą przyleciały. Oczywiście się nie nastawiam kompletnie na żadne wyniki czy tam coś, no bo to raczej mi się wydaje nie ma szans, bo dopiero od tygodnia ja tak ostro trenuję. WWZ zrobiłem w sumie tylko 3. Teraz po tej właśnie chorobie, przed chorobą zrobiłem tylko 2 i je wzięło. Także nie są na pewno tak rozkręcone, jak powinny być. Nie liczę na żaden kompletnie wynik. Ale oczywiście staram się dla moich stałych fanów, którzy stale na mój kanał zaglądają, piszą do mnie, czy na Facebooku, czy w Messengerze, czy w komentarzach, kiedy filmik, kiedy filmik, no to oczywiście dla nich to robię i po prostu nagramy ten przylot u mnie, jak to będzie wyglądało. Może będzie co nagrywać, także zobaczymy. No, gąbki wystartowały z Sieńska, to jest 100 parę kilometrów do mnie, o godzinie 7:45. Zakoszowane jest ponad 4000 gołębi z całego oddziału. Odejście bardzo fajne. Czekaliśmy po prostu z puszczeniem, no bo pogoda na miejscu była niesprzyjająca. Było po prostu pochmurno.
Było pochmurno, była mgła, także warunki były niesprzyjające do wypuszczania. Nie ma co ryzykować takich wypuszczeń, bo gołąbki w takich warunkach to by mogły krążyć na miejscu parę minut i wtedy by straciły na tym locie i w ogóle lot byłby nieudany, jeśli odejście jest kiepskie, no nie? Także wyczekaliśmy fajnego momentu. Pogoda się fajnie poprawiła, rozwidniło się, chmury poszły do góry, mgła zniknęła, no i odejście było praktycznie od strzału, poszły gołębie całą praktycznie bandą w tym kierunek, także moim zdaniem lot powinien być udany, tak mi się wydaje. No ja zakoszowałem tylko 61 sztuk. 3 sztuki zostało w domu, które jeszcze mi się nie podobały po prostu. Także ekipa jest bardzo skromna, ale mam nadzieję, że będzie sobie dawała radę i jakoś to może wylecimy. Chętnie nawet bym, szczerze mówiąc powiedziawszy, nie odbijał nawet w ogóle na zegar, tylko po prostu tak bym sobie je wkładał, no ale zważywszy od jakiegoś czasu na tą modę, że coraz więcej ludzi nie chce na modę odbijać. Wszędzie chyba takie tematy już teraz są dość popularne. Wszyscy by chcieli na gumki albo wcale nie lotować, sami wywozić. No to jako prezes lotowy oddziału czy prezes sekcji jakiś przykład trzeba dać i po prostu zakoszowałem gąbki na gumki, dałem na lot. No i także limit, wszystko jest spełnione. No i bawimy się, bawimy się. No mam nadzieję, że jakoś ten sezon będzie nam się w miarę układał. Pogoda, jak widać, o taka sobie, bez rewelacji, temperatura fajna, jakieś 16 stopni, praktycznie bez wiaterku. Coś tam delikatnie wieje. Pokazują, że niby jest wiaterek w dziób, no nie? Ale to jest dosłownie taki znikomy. Po całej trasie pogoda jest jednakowa. Żadnych opadów, żadnych tam przygód gołębie nie będą miały. Także skoro odejście, myślę, było dobre, to znaczy, że gołąbki w kabinie raczej są zdrowe i nie powinno być źle. No, jeśli by gołębie krążyły na miejscu, to odejście byłoby kiepskie, znaczy, że po prostu coś nie jest tak. No ale jeśli odeszły fajnie, wszystkie, całą grupą, czyli jest ok. Dobra, czekamy na pierwsze gołąbki, jak tylko będą się pokazywały, to postaramy się je nagrać. Także życzę wszystkich dobrych lotów, pozdrawiam. No i coś się zaczyna dziać. Dwie sztuczki tylko, <laughs> no niestety. No nic innego się bardziej nie spodziewałem. A i to nawet jeden chyba. Drugi pewnie obcy. Nie, moje obydwa. Bez treningów nie ma. Bez treningów nie ma szans na jakieś siadanie, żeby siadło tam <laughs> ile sztuk na raz. No niestety. No, jakby były tam wywożone na przykład 10 razy przynajmniej, Z różnej odległości. No a tak jak się powinno ogólnie robić, no nie, to by to było co innego. Na pewno by siadła grupka dzisiaj. No tak to no niestety będzie. Oby tylko jakoś się to w miarę fajnie zakończyło, bo to jednak pierwszy lot bardzo ważny, żeby te gołąbki po prostu się połapały w tym, o co chodzi. Nie były w kabinie jeszcze ani raz, nie były w tych koszach oryginalnych jeszcze ani raz. To wszystko będzie miało dzisiaj wpływ na przebieg tego lotu. No mam nadzieję, że nie będzie jakichś tam strat i w miarę się zreflektują, że trzeba to w miarę szybko wracać i szybko wchodzić. No a tam wynik to wiadomo, to ja mówiłem, no nie przywiązuję w żadnej roli. Chcę tylko, żeby zostało tych młodych w miarę. W miarę, no nie, bo z 60, nie wiem, tak zostało 40, to byłbym zadowolony, no nie. Oj, niestety, ale coś się niedobrego dzieje przy chorobie tych naszych gołąbków. Coraz do więcej ludzi narzeka na takie tematy właśnie, jak tu u mnie. Jakieś mutacje powstają, czy jaki pieron, no ciężko to ogarnąć ogólnie. Dużo tych przypadków w Polsce miałem zgłaszanych od kolegów, którzy bardzo fajnie lotują. Wiadomo, tam dużo, dużo hodowców się nie przyznaje tego tematu, nie mówią, twierdzą cały czas, że u nich młode zdrowe i w ogóle nic się nie dzieje. Wszystko elegancko i w ogóle, no ale tam po cichu między sobą właśnie na ten temat mówią, że mają takie same problemy. Każdy twierdzi, że ma zdrowe. Cały czas, no ale niestety prawda jest troszkę inna. No jest trzeci gołąbek. No niby gołąbki siadają z kierunku, te trzy, tak mi się wydaje. No także <laughs> na pewno nie będzie problemu, że nie będzie na antenach dzisiaj odbijało, że siadło dużo naraz, że nie odbiło ileś tam gołębi, także tego problemu dzisiaj na pewno nie będzie. <laughs> No. Dobra, czekamy na kolejne. No jeszcze kolejne. Także na luzie. Bez stresu, <laughs> można by powiedzieć. A jest kolejne, widzę. Nie bez kierunku, tak się wydaje, że lecą. O, piesek jest. Zaraz troszkę mi tutaj je będzie straszył.
No niestety, bez treningu się nie da. Kółeczka sobie robią. No, nawet dwa widzę jest. Gołąbki były nakarmione w sobotę. Nie ryzykowałem, żeby po prostu jechały na pusto. Dostały jeść. Może nie tak dobrze jak wiadomo dzień przed lotem, ale normalnie pół dawki ponad dostały. Chciałem, żeby były jednak troszkę najedzone. No witam, witam panią, tak? Halo, halo. Halo. Idź, Nero, idź stąd, idź. Nawet trzy jest. Zaraz zobaczymy, ile ich tu wróciło. Wychodzi, że dziewiątka, jeszcze jeden krąży. Zaraz zobaczymy. Także pierwsze nagranie jest. Kibicy starałem się nie zawieść, bo dużo ludzi, tak jak mówiłem, pisało, dzwoniło, czy filmiki będą, także są. No i trzy kolejne ląduje, widzę. Czyli byłoby 13 sztuk. No, jakieś 7 minut. No to nie jest źle. Tak mi się wydaje, jak na pierwszy lot kabinowy to. O, cała banda leci. 2, 4, 6, 8, 10. Ale nie z kierunku. Wracają od tyłu, niestety. Ale fajnie się zabrały. Fajnie, fajnie. To mnie cieszy. No jest chyba około 10. 2, 4, 6, 11 chyba. O! No i zaskoczenie, powiem szczerze. Nie liczyłem, że może tyle mi tu sztuk dzisiaj naraz sięgnąć. Czyli jest dobrze. Wiadomo, fajnie byłoby, żeby to była czołówka, ta pierwsza grupa, a nie teraz, no ale to ja mówiłem, to niemożliwe by było, żeby takie coś się mi tu wydarzyło. No i jest jeszcze jeden, widzę. Także lot udany, to mnie najbardziej cieszy, że lot będzie udany. Pogoda jest wyśmienita. Myślę, że dla całego oddziału będzie bardzo fajny lot.
Luźno w kabinie miały. 4000 ponad gołębi poszło, no to my koszowali po 15 sztuk, po 14 do kosza. Laweta pojechała, także wygody miały super. Myślę, że to jest podstawa, żeby gołębie miały młode właśnie w kabince luźno, żeby nie były zaparowane, żeby nie było ciasno. Wtedy i loty są udane, nie ma strat. No i okej, zaraz sprawdzimy na zegarze, ile ich tu już w tej chwili przyleciało. No i są kolejne. 26 sztuk jest odbite w chyba 8 minut. No to zadowolony jestem. Szczerze powiedziawszy, nie liczyłem, że po takich przygodach będzie tak w miarę dobrze. Dwa jeszcze krąży. I jeszcze widzę jednego albo dwa. Także będzie koło połowy. Jakieś 15 minut. To ja mówiłem, tylko 61 sztuk zakoszowałem. No i super. O, 33 sztuki, ten 34. 15 minut. 16, jakoś tak. 12, no tak. No to. Całkiem, całkiem. No myślę, że będziemy malutko nagranie kończyli. Później nagramy w środku coś jeszcze na zakończenie tradycyjnie. Nawet wcześniej filmik do sieci rzucimy, nie będziemy czekać na zegary nawet. Zegary na 14. Także na spokojnie niech się ściągają do domu. A te dwie sztuki nagramy jeszcze. Będzie coś koło 40, bo chwilę temu też 4 siadło, ale nie zdążyłem nagrać. Także 40 prawie sztuk w 20 minut.
Dobra, koledzy, koleżanki, no widzicie, jak to się dzieje. Myślę, że wszystko powiedziałem. Kibice moi, co tam śledzą kanał, co są na pewno ciekawi, to takie informacje ich interesują. Ja tam nic nie ukrywam, nic nie koloryzuję, pokazuję, jak jest, no. Jest jak jest, trudno się mówi. Mam nadzieję, że w kolejnym <laughs> lotem będzie lepiej. Postaram się na tygodniu wywieźć się z 2 razy chociaż. I teraz będę już, mi się wydaje, zrobię takie na 100% praktycznie po takich tematach i będzie lepiej za tydzień. Lot trochę dalszy już się będzie prawie 200 km, także wtedy gołąbki będą mogły coś tam więcej zaprezentować, także wszystko przed nami. No i dziękuję na razie za oglądanie i jeszcze za parę minut nagramy w środku. Zobaczymy, jak wyglądają gołąbki. A jeszcze z ręki nagramy. Miał być koniec, <laughs> ale ściągałem kamerę ze statywu i naleciała grupka. Nawet było 5, ale jeden był obcy. No i te jeszcze. Na pewno jest ponad 40 sztuk. Dość tego, koniec. <laughs> Już więcej nie będę na razie włączał. No i witam ponownie. 2 godzinki po przylocie. Drugi raz karmimy już gołąbki. Pierw dostały pół dawki takie normalne, jak dostają. No a teraz dostały tak praktycznie już, może nie tak, że dosyta, ale tak około 80% myślę. Wieczorem będą karmione już dzisiaj do oporu. No, karma tradycyjnie taka dzisiaj lekkostrawna. Troszkę jest karmy energetycznej dane jednak. Bo jednak po tych przejściach chorobowych te gołąbki muszą być dobrze odżywione. Trzeba dać im lepiej jeść, nie tak, że trzymacie krótko tam na jakiejś lekkiej karmie, tylko należy je właśnie mocniej troszkę karmić. I tak też właśnie robimy. Dwie sztuki brakuje na godzinę 11. Z 61, także nie jest źle. Można powiedzieć, że jest dobrze. Wiadomo, tak jak mówiłem, obawy jakieś tam były, że lot dzisiaj może być nie za bardzo, no ale jednak wszystko fajnie się skończyło. W całym oddziale mam sygnały, że lot bardzo udany. Wszędzie gołąbki siadały praktycznie grupkami. Czasy też podobne.
No, to ja mówiłem, ja gołąbków nie zaciemniałem, gołąbki mam prowadzone metodą naturalną. Tak jak mówiłem, bez spinki żadnej, bez niepotrzebnych, kurczę, można powiedzieć, stresów. Na spokojnie już teraz. Oby tak dalej. Oby kolejne loty były też takie udane w miarę, żeby się pogoda nam by bardzo nie popsuła. To będzie wszystko ok. Ciężko jest pogodzić loty stare, loty młode na jakimś tam poziomie wysokim, bo jednak do końca skupiałem się na lotach gołębi dorosłych. Gołąbki młode nie tak, że może dostały samopas, tylko po prostu no aż tak długo z nimi nie przebywałem, można powiedzieć. Podstawowe tam tematy były robione, że dwa karmienia, wywózki, sprzątanie tam raz na tydzień. No i to wszystko właśnie się później odbija, no niestety, ale jeśli lotować na jakimś wysokim poziomie, na przyzwoitym, można powiedzieć, to trzeba jednak czasu więcej poświęcić gołębiom młodym. Trzeba treningi zacząć praktycznie nawet jeszcze przed ostatnim lotem konkursowym gołębi dorosłych. Tam przynajmniej te kurde 4 razy, 5 razy w tygodniu. Niektórzy 2 razy na dziennie wożą z tego co wiem. To jest w moim oddziale nawet. Także nic dziwnego, że później siada komuś tam 30-40 sztuk na raz. Ja też tak już miałem, nie raz, nie dwa. Naście razy, że mi się dała tam taka duża grupa gołębi, ale to było dzięki temu, że po prostu woziłem je dość intensywnie. No i były krótko trzymane na karmie. Jeszcze jak były zaciemniane, no to wtedy już nie ma o czym mówić. Zawsze przewagę takie gołębie jakąś robią. No, ale to się wszystko wiąże, wiadomo, z czasem i z kosztami. Zaraz jakby nie było w mistrzem okręgu, mogę się pochwalić, także na 1000 hodowców wygrać, no to... Czyli coś tam młodymi się już kiedyś osiągnęło. Ale teraz pomalutku też myślę, że to stado jeszcze może jakąś niespodziankę z któregoś lotu zrobić, tak mi się wydaje. Jak widać, gołąbki teraz fajnie już wyglądają. No, także wszystko się układa coraz to lepiej. Damy wam troszkę jeszcze na ziemię. Proszę, macie jeszcze, dzióbcie sobie. Macie.
O, idziemy. Jak apetyt fajnie dopisuje. To ja mówię, to już jest kolejne karmienie, nie tak, że ja nie karmię tak, że mam pełny karmik wstawiony po przylocie i gołębie jedzą do oporu ile chcą i te, co przylatują na końcu, to mają gorszą jakościowo karmę, zostaje im tam wiadomo, czy ryż, pady, czy jęczmień, takie ziarna, które nie za bardzo przepadają. Staram karmić się, żeby wszystkie gołąbki, które są w domu już o tej porze, a już na pewno jest no, prawie wszystkie, no to wtedy jedzą równo wszystkie. Karmę mają taką samą. Fajnie wyglądają. Macie. Myślę, że za tydzień już się lepiej przygotuję. Na tygodniu się postaram wybić się ze 3 razy. Jak pogoda będzie, taką 60 jeszcze jest coś. Szansa w miarę się pokazać. 30 chyba 7 mam gołębi z 50, także no nieźle, no w sumie. No szkoda, że tyle sztuk mi odpadło, no ale niestety wyszło jak wyszło, już teraz się czasu nie cofnie. Mogłem troszkę szybciej interweniować. Przegapiłem dosłownie 1-2 dni. No i tak to wyszło jak wyszło. Wydawało się, że jest wszystko ok, ok, no ale jednak nie było ok. Było już w niektórych celkach narzygane, nie zauważyłem tego. Nie wszystkie do karmy przychodziły z tego, co później zauważyłem. Po prostu sypnąłem karmę i odszedłem. Szedłem do gołębi dorosłych, a tu wtedy już coś się działo niedobrego. No ale co zrobić? Chodzi się koło tego samemu. Jest tych gołąbków dość sporo. Nie wszystko da się tak wyłapać. No dobra, koledzy, koleżanki, także pierwszy lot za nami. Myślę, że dla wiernych kibiców to nagranie jest szczególnie, no bo tam mnie troszkę atakowali, czegoś nic nie dzieje na kanale, także jest filmik. No szczerze mówiąc, no nie miałem zbytnio ochoty na nagrywanie, no ale jakoś się zmobilizowałem, postarałem się dla tych właśnie stałych moich fanów, którzy na mój kanał przychodzą. Specjalnie filmik dla nich nagrany. No i postaram się kolejne tak samo nagrywać. Zobaczymy, jak to będzie, oby było lepiej. Trzymajcie wszyscy mocno kciuki za moje gołąbki. Pozdrawiam was wszystkich. Dobry lot.